Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was na kanale Perfumolog. Chciałbym Was zaprosić na dość nietypowy materiał, bo pomysł na ten odcinek wpadł mi do głowy dość spontanicznie i mam nadzieję, że mój film nie będzie zbyt chaotyczny i nie będę Wam przynudzał. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o czymś, co moim zdaniem jest dość interesujące, a mianowicie mam tutaj na myśli perfumowe uzależnienie, albo inaczej pogoń za kolejnym flakonem, tym ostatnim, tym najlepszym, dzięki któremu Wasza kolekcja stanie się kompletna. Mam tutaj na myśli oczywiście kompulsywne kupowanie perfum. Jeżeli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na ten temat, no to zostańcie ze mną. Zanim jednak zaczniemy, jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl. Jest to miejsce, w którym możecie kupić perfumy w przeróżnej postaci, chociażby dekantów, ale także niepełnych flakonów perfum. Jeżeli więc jesteście zainteresowani, sprawdźcie sami, wybór jest naprawdę duży. Dodatkowo przypominam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu możecie kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Szczegóły zostawię Wam w opisie pod filmem. Wracając do głównego tematu, chciałbym tylko nadmienić, że wszystko to, co dzisiaj usłyszycie, jest mocno subiektywną opinią, luźnymi spostrzeżeniami na temat perfumowego hobby na przestrzeni 10 lat, bo około tyle czasu interesuję się perfumami, jak zmieniło się moje postrzeganie perfumowego hobby, jak do tego podchodziłem kiedyś, jak do tego podchodzę dzisiaj. Wydaje mi się, że jest to coś, co warto omówić, bo jestem ciekawy chociażby waszych opinii, ile osób oglądających ten film potrafi samemu przed sobą powiedzieć, że mam problem z kompulsywnym kupowaniem perfum albo że wydaję na perfumy za wiele. A przynajmniej ja miałem przez pewien czas taki problem, dlatego też chciałbym Wam pokazać na własnym przykładzie, jak w moim przypadku rozwijało się moje perfumowe hobby. Nie będę chyba oryginalny, jeżeli powiem, że zaczęło się od czytania na temat perfum wszystkiego, co było dostępne. Oczywiście czytałem Fragrantikę, perfumowe blogi, zarejestrowałem się na Perfuforum chyba 2 lata po tym, jak czytałem to forum, czyli 8 lat temu mniej więcej byłem już tam zarejestrowany. No i tak się rozpoczęło szaleństwo, czyli masowe zamawianie, wręcz hurtowe próbek, ale także kupowanie perfum w sposób, który można byłoby określić jako pochopny. Czyli kupowałem jakieś perfumy tylko dlatego, że trochę mi się spodobały, a za chwilę poznawałem perfumy, które podobały mi się jeszcze bardziej. Kupowałem następne, twierdząc, że te poprzednie, no niestety nie są dla mnie. No i tak leżały te perfumy, które się kurzyły, a ja cały czas kupowałem kolejne.
Kolejny aspekt, zakupy w ciemno. Przy kupnie takich perfum występuje dreszczyk emocji, który właśnie sprawia, że to oczekiwanie, ten pierwszy test jest czymś fajnym, no ale ja do tego akurat dzisiaj podchodzę tak, że nie widzę sensu kupowania perfum w ciemno, jeżeli wiem, że jest coś, na czym bardzo mi zależy i wolałbym wydać pieniądze właśnie na perfumy, które już poznałem i wiem, że są świetne. Natomiast 8 lat temu kupowałem perfumy w ciemno, zamawiałem masowo próbki, no i tak to trwało. Kupowałem perfumy, które nie były mi potrzebne i tak kolejnym poziomem mojego perfumowego uzależnienia było szukanie unikatów, czyli na przykład perfum, które zostały już wycofane, szukaniem perfumowych perełek, które są już raczej ciężko dostępne, takie chociażby Dior Homme, które było w pierwszej formule, czyli ze srebrną rurką. Bardzo długo szukałem tych perfum, w końcu udało mi się kupić. Z perspektywy czasu uważam, że takie postępowanie było głupie. Dlaczego uważam, że nie jest to zbyt mądre? Dlatego, że jeżeli nie jest to zapach, bez którego nie możecie żyć, jeżeli to nie jest wasz, nie wiem, zapach sygnatura, który został wycofany, no to na rynku istnieje tak wiele świetnych perfum, że przepłacanie za perfumy, które zostały już wycofane, które nie wiadomo jak były przechowywane przez wiele lat, zanim trafią do waszych rąk, uważam, że takie postępowanie nie ma sensu. Poza tym musicie wiedzieć, że hype na takie perfumy niejednokrotnie tworzą osoby, które sprzedają te perfumy i niejednokrotnie byłem świadkiem takiej sytuacji chociażby na forach, gdzie ktoś zachwalał jakieś perfumy już dawno wycofane, że miał okazję testować, że ta pierwsza formuła była 10 razy trwalsza, lepiej projektująca niż to, co dzisiaj jest sprzedawane w perfumeriach. Oczywiście tam ludzie się napalali na te perfumy, po czym ta osoba wystawiała właśnie te perfumy, więc miejcie to na uwadze i nie dawajcie robić się w konia. Gdy już poznałem większość męskich klasyków, które warto było znać jako osoba, która interesuje się perfumami, ale także gdy kupiłem już wszystkie unikaty, na których mi zależało, za które słono zapłaciłem i z których byłem bardzo dumny, moja uwaga skierowała się w kierunku perfum niszowych. No i tutaj już sprawa nie wyglądała tak kolorowo, no bo jak sami wiecie, takie perfumy są po prostu drogie. No i nie mogłem sobie pozwolić na kupno tych perfum w takiej ilości, jakbym sobie tego życzył. No ale znowu zaczęło się hurtowe zamawianie próbek, ale także kupowanie masowo dekantów. No i tak to wyglądało przez jakiś czas. Potem oczywiście zacząłem wymieniać swoją kolekcję z mainstreamowej na niszową, czyli przybywało mi coraz więcej perfum niszowych. Natomiast moja kolekcja się rozrastała. Ja nigdy nie miałem ogromnej kolekcji, natomiast uważam, że ona była na tyle duża, że dla mnie było to zbyt wiele. Mówię to w tym sensie, że łapałem się na tym, że jakieś perfumy były przeze mnie nieużywane, powiedzmy 2 lata. Tylko leżały sobie gdzieś tam na końcu szafy. Dlatego też z czasem twierdziłem, że po prostu tych perfum nie potrzebuję. Ale po kolei. Powiem Wam teraz moim zdaniem, jakie czynniki w naszym perfumowym świecie decydują o tym, że właśnie bierzemy udział w tym perfumowym wyścigu za idealnymi perfumami, w pogoni za tym świętym Graalem, którego tak naprawdę nie ma. Takim pierwszym czynnikiem moim zdaniem jest, powiedzmy, presja dużych kolekcji. Chodzi mi o to, że jeżeli zarejestrujecie się na perfumowych grupach, na forach, no to na pewno natraficie na dział, w którym ludzie chwalą się swoimi kolekcjami, nierzadko naprawdę ogromnymi, bo niejednokrotnie widziałem kolekcje perfum, za które spokojnie można byłoby kupić kawalerkę. I tu nie chodzi o to, że ja krytykuję kogoś, kto posiada powiedzmy 300 flakonów, bo powiem Wam szczerze, że ja bardzo chętnie takie kolekcje oglądam. Jeżeli ktoś podchodzi do naszego perfumowego hobby w sposób kolekcjonerski, to uważam, że jest to jak najbardziej okej. I poza tym uważam, że każdy wydaje swoje ciężko zarobione pieniądze, albo niekoniecznie ciężko, w taki sposób, jak sobie tego życzy. Dlatego też nie krytykuję tego, tylko zwracam uwagę na to, jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto dopiero wkracza w świat perfum. A nowa osoba w świecie perfum widzi takie zdjęcie i myśli sobie, kurczę, moja kolekcja jest beznadziejna. Ludzie mają po 200 perfum, a ja mam 4 flakony świeżaków i nie wiem, powiedzmy Dior Homme. Oczywiście z czasem stara się dorównać ludziom, powiększając swoją kolekcję. I nie chodzi mi tutaj o to, aby krytykować kogoś, kto ma duży zbiór perfum, bo tak jak wcześniej powiedziałem, takie kolekcje są strasznie ciekawe, wygląda to imponująco i każdy robi to, co chce. Tylko chodzi mi o to, aby czasami zastanowić się, po co my w ogóle kupujemy perfumy. Ile chcemy mieć perfum? Czy na pewno potrzebujemy 3 klonów Aventusa? Czy potrzebujemy 5 zapachów o tym samym klimacie, które niemal niczym się od siebie nie różnią? Ja na przykład zauważyłem, że im większa była moja kolekcja, tym mniej mnie cieszyła, a większość perfum po prostu stało, kurzyło się, nie używałem ich. Ale taka prawdziwa chwila refleksji nastąpiła z chwilą, kiedy kupiłem perfumy MFK Grand Soir. Ale teraz krótka historia. Kiedyś dostałem dekant od znajomej z Instagrama właśnie z tymi perfumami i gdy przetestowałem ten zapach, to stwierdziłem, że są to jedne z najpiękniejszych perfum, jakie kiedykolwiek dane mi było poznać. I tak marzyły mi się te perfumy dość długo. W końcu zdecydowałem się na zakup. Kupiłem te perfumy w Quality, nie pamiętam, ile one kosztowały, wydaje mi się, że coś 700 czy 800 złotych.
I wiecie co? Złapałem się na tym, że po kupnie tych perfum po jakimś czasie zauważyłem, że ja ani raz ich nie użyłem. Pomimo tego, że dekant bardzo szybko został zużyty, tak perfumy leżały na półce nieużywane. I wtedy zorientowałem się, że cała moja radość z kupowania perfum kończy się z chwilą, kiedy ja odstawiam je na półkę. I gdy postawię zapach na półce, to automatycznie zaczynam szukać nowego. I niestety tak wygląda nasze perfumowe hobby. Nieważne, czy masz 100, 200 czy 300 perfum, nadal będziesz potrzebować tego kolejnego zapachu, który sprawi, że twoja kolekcja będzie kompletna. Ta zabawa nigdy się nie kończy i nie ma czegoś takiego jak perfumowy święty Graal, a niestety wszyscy za tym gonimy. I to właśnie od tego czasu moje postrzeganie perfumowego hobby, ale także mojej kolekcji mocno się zmieniło. Zacząłem do tego podchodzić bardziej racjonalnie. Postanowiłem zredukować swoją kolekcję, która i tak nie była jakaś ogromna, ale powiem Wam szczerze, że nawet 30 flakonów, a mniej więcej tyle mam obecnie, tam troszeczkę więcej niż 30, to ilość płynu, jeżeli przeliczycie to na aplikację, jeżeli używacie perfum 2 razy dziennie, to ilość płynu, która jest niemal nie do zużycia przez wiele, wiele, wiele lat. Co więcej, powiem Wam, że pomimo tego, iż posiadam te 30 zapachów, 30 parę, to gdybym tak miał szczerze powiedzieć, ile perfum używam regularnie, to znaczy powiedzmy przynajmniej 2 razy w ciągu tygodnia, to mógłbym wymienić, nie wiem, może 6 flakonów? Tak więc uważam, że moim optimum marzyłoby mi się, chociaż wiem, że jest to nierealne, zejście do 15 flakonów, które wszystkie dla mnie będą zapachem typu wow. Oczywiście wiem, że jest to nierealne i sam się okłamuję, ale i tak jestem z siebie dumny, że po prostu przestałem kupować perfumy, które tylko mi się podobają. Teraz gdybym chciał coś kupić, to założyłem sobie, że muszę się pozbyć, na przykład oddać tacie jeden flakon, aby móc kupić następny. Oczywiście nie znaczy to, że nie poznaję nowych perfum. Poznaję wszystkie nowości, staram się być na bieżąco, nadal zamawiam sporo próbek, ale nie jest to tak jak dawniej. To znaczy nie mogę o sobie powiedzieć, że wydaję na perfumy za dużo, a dawniej było to czymś normalnym w moim przypadku. Dlatego też jestem z siebie dumny, potrafię być na bieżąco z zapachami, zamawiać próbki, poznawać nowe perfumy, ale sprawdźcie sami, czy na pewno potrzebujecie tyle perfum, ile posiadacie na półkach, no i przeliczcie, ile macie płynu w swoich flakonach i tak orientacyjnie, ile lat zajmie Wam zużycie całego tego płynu. I jeszcze tylko na koniec chciałbym powiedzieć, że duża kolekcja nie jest wyznacznikiem czegokolwiek. Nie popadajcie w taką pułapkę, nie starajcie się komuś zaimponować, pokazać, że również macie dużo perfum, no bo przecież to zabija całą frajdę z naszego perfumowego hobby. Skupcie się na tym, aby poznawać sporo perfum, aby kupować przede wszystkim to, co Wam się podoba, a niekoniecznie gonić kogoś pod względem ilości flakonów. Kolejnym aspektem, który sprawia, że ludzie kupują kolejne i kolejne perfumy, moim zdaniem jest przypisywanie perfumom magicznych mocy. Tak mógłbym to ująć.
Chodzi mi o to, że część ludzi chyba zbyt dużą wagę przywiązuje do opisów perfum i świetnie to widać na przykładzie zapachów, które są uznawane za komplementogenne. Oczywiście perfumy potrafią zachwycić, są również zapachy, które potrafią ożywić wspomnienia. Natomiast koniec końców jest to ładnie pachnąca woda i nie ma uniwersalnie pięknych perfum, nie ma uniwersalnie komplementogennych perfum. Oczywiście to, jak pachniemy, jest jedną ze składowych tego, jak odbierana jest nasza osoba, dlatego też nie sugerujcie się tak bardzo opiniami na temat perfum, które będą świętym Graalem na randki czy na cokolwiek innego. Szukajcie perfum, które po prostu się Wam podobają. Kolejną rzeczą, która sprawia, że ludzie w sposób niepohamowany sięgają po kolejne flakony, jest sugerowanie się opiniami youtuberów. Pomyślicie sobie teraz, gość nienormalny. Prowadzi kanał perfumowy, a mówi nam, abyśmy kupowali mniej perfum, a dodatkowo, że nie ma sensu sugerować się osobami, które prowadzą kanały perfumowe. Dokładnie tak, już Wam wytłumaczę dlaczego. Wydaje mi się, że zbyt wielu ludzi, oglądając kogoś, kto nagrywa o perfumach, uznaje go z automatu za autorytet albo za osobę, która się po prostu zna na tej tematyce. A ja chciałbym Wam powiedzieć, że nie jesteśmy ani żadnymi autorytetami, ani żadnymi znawcami. Jesteśmy po prostu ludźmi, którzy opisują swoje olfaktoryczne doznania. I wiecie co, jest oczywiście to miłe, gdy ktoś w komentarzu napisze, że doceniam Twoją wiedzę, albo że nie wiem, że po prostu podoba mu się kanał, że widać, że się znam. Natomiast ja nigdy w życiu nie powiedziałbym o sobie, że jestem znawcą czy autorytetem. Moim zdaniem od przeciętnego Kowalskiego, który posiada jeden flakon perfum, różnię się tylko tym, że ja przewąchałem więcej perfum. To wszystko. Nie jestem ekspertem, powtarzam jeszcze raz, i nie widzę takiego eksperta na żadnym kanale perfumowym. Być może wyjątkiem byłby Aaron, który jest równocześnie perfumiarzem. No jest to osoba siłą rzeczy, która się zna na perfumach, która opisuje swoje doznania całkowicie inaczej niż reszta YouTube'a. Polecam Wam ten kanał. On opisuje te perfumy często w sposób taki, jak te perfumy są skomponowane z technicznego punktu widzenia. Bardzo ciekawy kanał, polecam. Nie wiem, czy zauważyliście taką tendencję, że żadna perfumowa nowość nie jest krytykowana na zagranicznych dużych kanałach perfumowych. Każdy zapach jest long lasting, sexy i praktycznie same takie frazesy. I dodatkowo to strasznie kontrastuje, jeżeli ktoś posiada dużą kolekcję niejednokrotnie perfum niszowych, a zachwyca się każdą premierą, niejednokrotnie te perfumy przecież pachną po prostu źle. No i ktoś ma do dyspozycji wiele perfum niszowych, ale zachwyca się powiedzmy najnowszym Yves Saint Laurent Y, które moim zdaniem jest po prostu okropne. Ale nie chodzi mi tylko o te perfumy, po prostu jest tendencja, że wszystko co nowe się chwali. No i należy sobie odpowiedzieć dlaczego.
Dodatkowo ciekawa sytuacja, nie wiem, czy widzieliście takie perfumy, które wydał Soulja Boy. Słuchajcie, ten zapach to coś niesamowitego, to znaczy hype na te perfumy jest na niespotykaną skalę. Na każdym perfumowym kanale zagranicznym te perfumy są bardzo mocno chwalone, są na szczytach niektórych list top 10, ale wiecie, ale gdybyście chcieli je kupić, to poniżej macie link, z którego możecie go zamówić. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że nie mam racji albo się czepiam, ale tak samo dziwi mnie to, gdy ktoś opisuje dane perfumy i przykładowo twierdzi, że dostaje za nie mnóstwo komplementów za każdym razem, gdy po nie sięga, że używa ich dość często, po czym pokazuje pełny flakon. Ja uważam, że perfumy, po które sięga się często, wyglądają tak, czy podobnie do tego flakonu. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem swoim gadaniem. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jestem ciekaw bardzo Waszej opinii, w jaki sposób Wy podchodzicie do perfumowego hobby, czy z całą pewnością możecie o sobie powiedzieć, że nie popadacie w ten perfumowy szał, nie kupujecie w sposób kompulsywny. Pamiętajcie, nie sugerujcie się za bardzo perfumowymi opiniami. Ja uważam, że te recenzje powinny służyć głównie ku temu, aby troszeczkę nakierunkować kogoś, jak dane perfumy pachną, ale w żadnym wypadku nie powinny skłaniać chociażby do zakupów w ciemno. Napiszcie proszę w komentarzach, jak wy podchodzicie do tej kwestii. Widzimy się za tydzień, do zobaczenia, cześć i zostawcie łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu.